Now, you remember our deal.
Pamiętasz naszą umowę.
You beat your buddy's Porsche, and that Tesla's going home with us.
Prześcigasz Porsche, a ta Tesla wraca z nami do domu.
I remember.
Pamiętam.
Well, let's show Joe what taillights on a Cuda look like.
Pokażmy Joe, jak wyglądają tylne światła Barakudy.
Right now, we have a straight up quarter mile standing in between us and a 2014 Tesla Model S.
Pomiędzy nami a Teslą Model S z 2014 roku stoi ćwierć mili.
It's going to happen fast, so there's no room for error.
Wszystko wydarzy się w mgnieniu oka.
There we go. Test lap number 1.
Okrążenie testowe numer 1.
That's my boy Patrick in there.
To nasz człowiek Patrick.
He's going to do a little shakedown run.
Nieźle jak na jazdę próbną.
This is your big trade deal, buddy.
To twoja transakcja, kolego.
So your butt's on the line here.
Trzymaj kciuki, żeby Patrick trafił w ten przycisk w odpowiednim czasie.
You better have your fingers crossed that Patrick hits that button at the right time.
There's a lot of luck involved.
Sporo zależy tu od szczęścia.
Let's just hope luck is on our side.
Miejmy nadzieję, że jest po naszej stronie.
Let's hope he's got enough skill that luck don't matter.
Dobra, zaczynamy.
Okay, here we go. We got a race going on here.
Mamy tu wyścig.
All right, let's go. There you go. The Porsche.
Porsche wyszło na prowadzenie. Musisz szybko nadrobić straty.